Cześć słoneczka, witajcie z powrotem na kanale testowANKA. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, bo wtedy nie przegapisz kolejnego odcinka. Dzisiaj się witam z Wami wyjątkowo bardzo wcześnie, bo jest chyba godzina 9 rano. Właśnie wyszłam spod prysznica, włosy mi jeszcze schną, zaraz będziemy robić make-up. Mam dzisiaj dla Was kalendarzowy challenge, na który bardzo się cieszyłam, a z jednej strony powiem Wam szczerze, że lekko się jego boję, bo wydaje mi się, że pod koniec dnia wyjdzie mi on bokiem i tak w sumie chyba dosłownie bokiem. Ale o co chodzi? Challenge pod tytułem, uwaga, jem kalendarze adwentowe przez kolejne 24 godziny. I to nie będą tylko, słuchajcie, kalendarze czekoladkowe, takie jak praktycznie tylko w sumie kalendarze czekoladkowe kojarzyły mi się z jedzeniem. Trochę poszukałam sobie na internecie i znalazłam, kurczę, multum kalendarzy, które mają jedzenie i to w sumie takie bardzo, bardzo, powiedziałabym, niespotykane jedzenie, jeśli chodzi o kalendarze. I słuchajcie, mam tutaj całą, całą stertę kalendarzy, różnych kalendarzy, o których istnieniu praktycznie nigdy nie wiedziałam i będziemy to jeść przez 24 kolejne <laughs> godziny. Ja jestem, słuchajcie, bardzo ciekawa. Mój żołądek pewnie trochę mniej, ale podzielimy to sobie na jakieś takie eleganckie posiłki. Także co? Zaczynamy od śniadania. No a jeśli o śniadaniu mowa, no to nie mogło oczywiście zabraknąć płatków i znalazłam autentyczny kalendarz adwentowy Kelloggsa. Ciekawe, co będzie w środku. Oczywiście tradycyjnie, tak jak we wszystkich kalendarzach, również tych kosmetykowych, nie sprawdzam, co jest w środku, żeby mieć trochę zabawy, jak otwieram to przed Wami. Także, no to co? Jedziemy z numerkiem 1. I co my tutaj mamy? Jakiś baton.
Tak jak wydawało mi się, że markę Kellogs mam w sumie obcykaną, tak tego Squares nie mam pojęcia. Ryżowe, coś ryżowego z karmelem i czekoladą. Brzmi dobrze, otwieramy.
Ja myślałam, że tutaj sobie zacznę od rana jakoś zdrowo płatkami, a tutaj jest, słuchajcie, wygląda na naprawdę wielką bombę kaloryczną. Zapróbujemy. Chrupiące. <laughs> Ciągnące. <laughs> Zakleiłam się po pierwszym kęsie.
Zaraz zobaczę, ile tutaj jest kalorii w jednym. 153 kalorie. Okej? Ale dobra.
Jeszcze pokażę Wam, jak to z bliska kapitalnie wygląda. Popatrzcie, jak to się ciągnie. Wow.
Dobra, słuchajcie, start super. Squares w ogóle nie znałam, ale było <laughs> takie słodkie, że połówkę oddałam mężowi. I chciałabym jeszcze sprawdzić jakieś jedno okienko. To będzie coś, co bardziej znamy. Otwieramy sobie szufladkę numer 2. I mamy kolejnego batona. Mamy tutaj, słuchajcie, kolejnego batona, tym razem z serii Frosties. Ja tutaj w międzyczasie, słuchajcie, obczaiłam sobie opis tego kalendarza i w sumie praktycznie tylko takie batoniki są w środku. Miałam w sumie bardziej nadzieję na jakieś saszetki z płatkami, które można sobie na przykład codziennie otwierać do mleka. A tutaj batony, no w sumie na drugie śniadanie, czy na jakąś przekąskę w szkole, okej. Ale cały kalendarz takich batonów, zobaczymy. Próbujemy sobie tego.
Opakowanie tego batonu prezentuje się tak i otwieramy. Mam tutaj, słuchajcie, dosłownie sprasowane płatki. Te Frosties, one są jeszcze pokryte taką lekką glazurą i chyba pod spodem jest jeszcze biała czekolada.
Ja Frosties ogólnie dość lubię, także... Okej. Nie smakuje mi to. W połączeniu z białą czekoladą i te płatki, one w ogóle nie są chrupiące. Takie w sumie siano. Dobra, słuchajcie, to chodźcie sobie otworzymy jeszcze jedno okienko z tego kalendarza, bo to mi w ogóle nie smakuje. A coś jeść dzisiaj muszę. Nie wiem, czy to widać, ale wszystkie są takie strasznie malutkie, a tutaj jest jedno takie 25. Ja się do niego dobieram. A co? Wow, co to mamy? Mamy Pop-Tart, słuchajcie.
Ja nie wiem, czy kojarzycie Pop-Tarts, ale to są takie ciastka, które wsadza się do tostera i one często mają jakieś nadzienie, na przykład czekoladowe, i ta czekolada się później rozpuszcza i jest taka ciągnąca.
Mamy tutaj takie dwa duże ciacha, one są w sumie dość pokruszone, także chyba je nie włożę do tostera, ale zobaczymy, czy działa w mikrofalówce.
Mam nadzieję, że będzie trochę widać. To ciastko tak prezentuje się z bliska i w sumie zepsułam, no bo rzeczywiście w tosterze ono chyba zostałoby nadal chrupiące, a w mikrofali jest flak i to się strasznie kruszy. I co jest w środku? Jakiś dżemik chyba.
Dobra, słuchajcie, na śniadanie na razie mi starczy, przejadłam się już aż tym słodkim. No i jeszcze muszę zostawić sobie miejsce na inne kalendarze, a tymczasem idę się szykować, jakiś tam make-up, włosy zrobię, będziemy jechać z kotkiem na kontrolę do weterynarza. Prosiliście bardzo po poprzednim odcinku, żeby ją pokazać, no to idę robić polowanie na kota.
Kogo ja tutaj mam? To jest, słuchajcie, Nelly. I Nelly jest już z nami jakieś 3 tygodnie. Jest naprawdę kochanym kociaczkiem. Chodź tutaj do mnie. Popatrz. Słyszycie? <laughs> Jakie dźwięki wydaje, jak mruczy. Jest naprawdę taka kochana. Nelisiu. Właśnie wróciliśmy z Nelly od weterynarza. Wszystko jest w porządku. Kotek zdrowy. A nie gryź mnie! Kot ogarnięty, a ja zaraz będę ogarniać jakiś kalendarzowy lunch. Jesteście ciekawi? O, patrzcie, jak się tuli. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak cały ranek mnie mdli po tych wszystkich słodkościach. Także teraz na lunch zmienimy sobie trochę smak i zabieramy się za kalendarz od Pringles, słuchajcie. Dobrze słyszycie, no do jakichś zdrowych lunchy to nie będzie należało, ale w sumie ziemniak można potraktować jako sałatkę. Jest 12 okienek w tym kalendarzu. Ciekawe, czy smaki będą różnorodne. No i zabieramy się za okienko numer 1. I mamy tutaj, słuchajcie, pierwszą puszkę. Na start, słuchajcie, mamy mój ulubiony smak śmietankowo-cebulowy. Także jakoś da się przeżyć ten lunch. Ja się zabieram już za te chipsy. Wiecie, normalnie tak na chipsy bym się nie rzuciła, ale po tym całym słodkim to normalnie, o, aż się chce czegoś słonego. Powiem Wam, że nastawiałam się na jakieś miniaturowe opakowanie, a tutaj w sumie puszka jest dość zacnych rozmiarów. W sumie takie widzimy w sklepie, także naprawdę nie ma się co przyczepić. Nim jeszcze opędzluję całą tą paczkę, bo na pewno wejdzie, to chciałabym zobaczyć jeszcze jakiś inny smak. Otworzymy sobie 12. Dobra. Centralnie. To będzie jakiś wyjątkowy smak. To są chyba solone. Tutaj mamy solone, ale chyba wiórki. Chyba już tam nic nie zostało, także otworzymy sobie inne. Mamy sobie jeszcze tutaj szósteczkę. A pod szósteczką, słuchajcie, mamy smak barbecue. Słuchajcie, za bardzo za chipsami, jeśli chodzi o barbecue, to nie przepadam, ale to jest jakiś Texas barbecue, także mogą być ostre. Spróbujemy. Dobra, 3, 4.
Nie są ostre i bardzo mocno czuć wędzoną paprykę. Nie jest źle, ale zdecydowanie wolę te z cebulką. Dobra, słuchajcie, lunch uważam za zaliczony. Jeszcze zostało mi kilka wiórków, których już na razie nie skończę. Na razie podsumowując, głodna nie jestem, bo naprawdę te wszystkie rzeczy tak zapychają. Kalorii jest pewnie mnóstwo, także nie próbujcie tego w domu. Ale już powoli chce mi się jakiegoś normalnego jedzenia i chyba najgorzej będzie za chwilę, bo właśnie jadę na zakupy, żeby ogarnąć jakieś rzeczy na obiad i jak będę gotować pyszny obiadek dla męża i dziecka, no to pewnie dostanę ślinotoku. No ale jakoś trzeba przetrwać. Jadę! Właśnie ogarnęłam zakupy i słuchajcie, jest mi ciężko. W ogóle przeszłam obok jakiegoś snack baru, jak mi zapachniało frytkami, to o. A na obiad zobaczymy, co będzie, co znajdziemy w kalendarzu. No dobra, a co na mój obiad? Chyba przeprosimy znowu te Pringlesy. Zobaczymy. Może będzie jakiś o smaku żeberek. <laughs> Otworzymy sobie na przykład tutaj. O, a ten smak już znam, bo otworzyliśmy sobie tutaj. Czyżby tutaj był ten sam? Okej. To tak w sumie dużo opcji nie ma, bo skoro to otworzyliśmy, to już znamy praktycznie chyba wszystkie smaki. Czy tutaj? O nie, popatrzcie, jeszcze tutaj mamy jedną opcję pewnie smakową. I tutaj siedzi sól i ocet. Fu. Okej. Brzmi średnio, ale spróbujemy. No to słuchajcie, yum yum, czas na obiadek. Ja tego smaku w sumie nie znam. Tak jak myślałam, pachnie jak skarpetki po siłowni. A jak smakuje? Zaraz zobaczymy. Aż się boję. O! Na początku w ogóle takie uczucie pierwszy kęs tak jakby pali, później wykrzywia ci twarz na wszystkie strony, a później czujesz sól. I ta sól cię praktycznie wkręca i w sumie chcesz jeszcze. Ale absolutnie nie będzie to moim pierwszym jakimś takim ulubionym smakiem. Nie. Już prawie skończyłam tą tubkę i powiem wam, że no nie wiem, no nie czuję jakoś tego smaku. Do you want to try?
Sure.
<laughs> Sorry.
Woo. <clears throat>
That was a no. <laughs> It's weird, right?
Wow. Okay. No, I don't want that. <coughs>
Nie smakowało! A ja już prawie zjadłam całą. No, poświęcenie. What would be a calendar you would actually enjoy with food?
McDonald's.
McDonald's?
McDonald's.
Okay.
McDonald's Advent Calendar.
How would you even see that?
Tiny burger.
<laughs> Chicken wings? No, no, nuggets.
Tiny chicken wings. Nuggets every 2 days.
Słuchajcie, no to by było coś, słuchajcie. Otwieracie kalendarz, a tam w środku takie jedno chicken nugget? Jak to się nazywa chicken nugget?
Nuggets, chicken nuggets.
Chicken nugget. Nawet nie wiem, jak to jest po polsku. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ja kończę swój obiad i zaraz idę szykować obiad temu tutaj, co tutaj siedzi. Także będę płakać. Słuchajcie, ja nie wiem, jak ja mam dzisiaj przeżyć. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. Zrobiłam dzisiaj stampot, a stampot to jest taka bardzo tradycyjna holenderska potrawa zrobiona z ziemniaków, ugniecionych ziemniaków i do tego są różne warzywa. Ja w tym momencie zrobiłam z cykorii i tam jest jeszcze trochę masełka, są kawałki szynki i ser i troszeczkę mleka, żeby nie było za suche, no ale mój facet jest bardzo mięsny, także nie obyło się bez jakiegoś mięcha i tutaj jego ulubione żeberka. Co do stampotu, są różne wersje, bardzo popularny jest też na przykład z marchewką i cebulą, na przykład zrobić z groszkiem albo brukselką, albo nawet kalafiorem. Także to jest dość popularna, fakt, że mało spektakularna, ale bardzo popularna zimowa holenderska potrawa. Także popatrzcie, on będzie jadł to, a ja co? Z powrotem do Kellogsów, Pringlesów. Zobaczymy, co tam jeszcze wygrzebie. Na podwieczorek, żeby nie było, weźmiemy sobie jednak trochę tradycyjnej czekolady i zobaczymy, co siedzi w tym takim bardzo tradycyjnym kalendarzu adwentowym. W sumie takiego kalendarza chyba nie miałam, no, co najmniej z 10 lat. No i w sumie mam na niego ochotę po tych wszystkich chipsach. Otwieramy. I to jest, jak widzicie, taki bardzo, bardzo tradycyjny kalendarz z czekoladkami. Ten jest akurat od LOL Surprise. Nie mam pojęcia, co będzie miał wspólnego z LOL Surprise. Może czekoladki będą w tym kształcie. I otworzymy sobie czekoladkę numer 1. I co tutaj będzie?
I mamy tutaj Mikołajka. Popatrzcie, jaki słodki. No nie wiem, z LOL Surprise to chyba ma tylko coś wspólnego na opakowaniu. Jest Mikołajek. Wszamiemy. Jak co? Ale kształty na razie są naprawdę przesłodkie. Ja nie wiem, słuchajcie, te kalendarze z dzieciństwa, wydawało mi się te czekoladki jakieś większe. Popatrzcie na to. Popatrzcie, jakie to jest malutkie. Jak ja mam się tym najeść? Muszę zjeść co najmniej pół kalendarza, żeby w ogóle poczuć, <laughs> że jadłam czekoladę. No ale jakoś trzeba żyć. Cześć słoneczka, jest już w sumie dość późno i tak powiem Wam, że wcale mi się nie chce kolacji. W sumie ja w ogóle nie jem kolacji, najczęściej nie jem kolacji, ale już po tych wszystkich chipsach i czekoladkach to już w ogóle mi się nie chce, ale chciałam sobie spróbować jednej rzeczy z kalendarza z Kellogs i wygrzebałam sobie batonik Choco Pops, Choco Pops, jakkolwiek to chcecie nazwać. Wygląda tak o. Mam nadzieję, że będzie smakował równie dobrze jak same chrupki. Wygląda w sumie dość obiecująco, tylko znowu ta biała czekolada. Szkoda. No ale próbujemy. Ujdzie. Akurat nie jest taki zły, ale powiem Wam szczerze, że już mam dosyć kalendarzy, przynajmniej tych z jedzeniem, no chyba do następnego roku. Chociaż powiem Wam, że jeszcze czekam na jeden, ale to jest naprawdę taki sztos, że zasługuje na osobny odcinek. Także na razie za dużo nie będę zdradzać. A ja z kolei jestem ciekawa, jaki byłby Wasz ulubiony, najlepszy z możliwych kalendarzy adwentowych, jeśli chodzi właśnie o jedzenie. I koniecznie napiszcie mi to w komentarzach, chętnie sobie poczytam. A my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć słoneczka!